Jedziemy sobie prosto, prostą drogą, ale mamy tu utrudnienie w postaci ciężarówki na poboczu, więc robimy omijanie. Kierunkowskaz, lusterko, wolne. Pyk i powrót. Kierunkowskaz, prawe lusterko i tak wygląda omijanie. No i proszę bardzo, jeszcze przy okazji wypuścimy autobus z przystanku, bo oczywiście w obszarze zabudowanym trzeba.
Proszę skręcić w lewo na skrzyżowaniu o ruchu okrężnym.
W lewo, tutaj patrzymy tablica w lewo tylko lewym pasem. Hops, na lewy pas. Jeszcze trójeczkę zrobię, bo trochę to zostało do ronda. Ale z powrotem dwójka, bo na rondo wjeżdżamy na dwójce najlepiej, żeby przy okazji wyhamować silnikiem. Nie najeżdżamy na kostkę po wewnętrznej stronie. Kierunkowskaz, lusterko i odjazd na zewnątrz. Piesi daleko. Gaz, trója, no i znowu droga sprowadza nas na lewy pas, czyli jak tylko kończy się ciągła i jest wolne, zmieniamy pas na prawy.
Proszę zawrócić na najbliższym możliwym skrzyżowaniu.
Ok, tu nie zawracamy, mimo że sygnalizator jest ogólny, zwykły, kolizyjny i nie ma żadnego zakazu, to mamy tablicę informacyjną na latarni, e, która informuje o tym, że z lewego pasa tutaj nie da się skręcić w lewo. Potwierdzają to znaki poziome na jezdni, więc jeżeli nie można z lewego pasa skręcić w lewo, no to nie można też zawracać, czyli jedziemy dalej prosto. Czerwone, aha, okej. Wyhamowałem sobie wcześniej silnikiem, więc nie muszę się zatrzymywać. Zdążyło się zrobić zielone, zanim dojechałem. No i tutaj ograniczenie do trzydziestu i progi zwalniające. Progi typu poduszki berlińskie pochodzą, wywodzą się z Berlina. Zostały zaprojektowane głównie z myślą o karetkach pogotowia, żeby karetki mogły przejeżdżać przez takie progi szybko, bez zwalniania. Przejście dla pieszych i uwaga, taka trzydziestka, odcinkowe ograniczenie prędkości obowiązuje do najbliższego skrzyżowania. Ta droga z prawej strony, pierwsza droga, która tutaj jest, to jest, proszę spojrzeć, droga wewnętrzna. Połączenie drogi twardej z drogą wewnętrzną nie stanowi skrzyżowania, jest wyłączone z definicji skrzyżowania, więc tym samym nie odwołuje ograniczenia prędkości, więc dalej jedziemy trzydzieści. No jest dobra okazja, żeby zmienić pas. No i tu mamy skrzyżowanie, gdzie nie ma żadnych znaków, nie ma sygnalizacji świetlnej, więc tu będziemy zawracać. Jedyne co, na co trzeba uważać, nie ma pasa, który służy tylko do skrętu w lewo i do zawracania. Fajnie stoi samochód do skrętu w lewo na środku śluzy, dlatego ja sobie wjadę tu przy krawędzi. Bardzo dobrze widać tą różnicę w ustawieniu. Skręcający w lewo staje na środku śluzy, zawracający zatrzymuje się przy krawędzi, zaraz przy lewym krawężniku. Mamy wolne, warto się dobrze rozejrzeć, bo tu jest przejście dla pieszych ruchliwe, żeby ktoś tam nie nadszedł z boku. Akurat wolne.
Cyk. Jakieś roboty drogowe na lewym pasie, więc nie ma co się za bardzo rozpędzać też. Warto uważać. Szczególna ostrożność musi być zachowana za każdym znakiem ostrzegawczym, włącznie z takim. No i trzydziestka znowu z drugiej strony. Na tej samej drodze, na drugiej jezdni jest też ograniczenie do trzydziestu. Tak samo odwołane najbliższym skrzyżowaniem. I to jest dopiero skrzyżowanie z sygnalizacją świetlną. Tutaj po prawej stronie są jeszcze dwie różne takie małe dróżki, ale to nie są skrzyżowania, tylko dojazdy do posesji, do obiektów przydrożnych. Jak popatrzycie w drogę po prawej, to tu jest brama wjazdowa do posesji, no i parking, więc to nie odwołuje trzydziestki.
Proszę zawrócić na najbliższym możliwym skrzyżowaniu.
Ok, tu już mało miejsca na zmianę pasa, bo ciągła linia się zbliża, to poczekam. Tutaj i tak nie można zawracać, bo tu z kolei jest sygnalizator kierunkowy, czyli taki ze strzałką w środku. Wiąże się to z nakazem jazdy, czyli jeżeli jest sygnalizator kierunkowy, to można z danego pasa pojechać tylko i wyłącznie w kierunku wyznaczonym przez strzałkę. Czyli jak nie ma strzałki zawróconej do tyłu, tylko jest strzałka w lewo, to zawracać nie można. No i to skrzyżowanie z sygnalizacją świetlną odwołało ograniczenie, więc gaz, żeby się trochę rozpędzić. Pamiętajcie, że dynamika jazdy podlega ocenie na egzaminie, więc jak macie dobrą okazję, to wciśnijcie ten gaz, po prostu pokażcie, że się nie boicie. Przyspieszamy jak należy. No i zawracamy na rondzie, czyli zjeżdżamy trzecim zjazdem z ronda. Po wewnętrznej i do zewnętrznej przed zjazdem. Więc hops.